Absolwenci do ślubowania wystąp. Do ślubowania.
My, absolwenci pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imieniem Powstańców Wielkopolskich, zebrani na uroczystości wręczenia nam świadectw ukończenia szkoły, wyrażając swe najgłębsze uczucia, ślubujemy naszej ojczyźnie poświęcać swe siły, z jej imieniem łączyć najszlachetniejsze marzenia i zapał młodości.
Ślubujemy.
Codzienną wytężoną pracą umacniać rozkwit i znaczenie naszego kraju.
Ślubujemy.
W postępowaniu i działaniu kierować się zasadami przyjaźni, uczciwości i szacunku dla godności człowieka.
Ślubujemy.
Pracować dla potrzeb i dobra kraju, być społecznie zaangażowanym w kształtowaniu ekonomicznego i kulturalno-społecznego oblicza Rzeczpospolitej Polskiej.
Ślubujemy.
Dbać o honor szkoły i jej dobre imię.
Ślubujemy.
Postępować w życiu tak, by stać się godnymi spadkobiercami najszlachetniejszych, wielowiekowych, postępowych tradycji naszych dziejów.
Ślubujemy.
Po ślubowaniu.